Naszą racją stanu właśnie jest pokojowy rozwój i przetrwanie polskiego narodu. Kropka. I nie ma alternatywy żadnej. W związku z tym przygotowania obronne muszą być ważniejsze jak sama obrona. Czyli przygotowanie do obrony państwa musi być na tyle jasno zdefiniowane i zrealizowane, że przeciwnik razem z sojusznikami, którzy się utożsamiają z naszą doktryną obrony, że tutaj przeciwnik nie może, Polska nie może być teatrem wojny, pozwala właśnie osiągnąć taki cel polityczny, tak? A czy tak jest? Generał Kukuła wyprowadza podchorążych pierwszego roku na wojnę. Mówi, że jesteście tym pokoleniem, że ja pójdziemy na wojnę. I pójdziemy i wrócimy i zwyciężymy. Gdzie pójdziemy, tak? My tu mamy trwać. Jeżeli ktoś mówi, że tam mamy zbudować potencjał w strefie buforowej razem z NATO, <laughs> zabezpieczenia tej strefy w Ukrainie 40-tysięczny kontyngent, no to byłaby decyzja wyjątkowo nieodpowiedzialna.